Zaczynają się wakacje, zaczynacie planować wyjazdy, zaczynacie planować swoje urlopy, swój wolny czas, więc dla waszej czystej głowy, dla waszego dobrego samopoczucia i spokoju wewnętrznego postanowiłem, że nagramy ten filmik po to, żeby mniej więcej powiedzieć wam, jak należałoby przygotować akwarium do tego sezonu letnio-wakacyjnego i jak zapobiec niespodziankom, które będą was czekały po powrocie. Mam takiego kolegę, Kiełżyka, bardzo fajny chłopak, pozdrawiam serdecznie, Kiełżu. Jeżeli to oglądasz, to zawsze o tobie myślę, jak w takich sytuacjach jesteśmy. Kolega ma taką dziwną dolegliwość, że wyjeżdżając na zlot akwarystów morskich, co roku jest taka sama historia. Pierwszy dzień, drugi dzień odbiera telefon od córki. Tata, coś się dzieje w zbiorniku. Widzę jego reakcję, on ma przepiękny zbiornik, naprawdę. No zresztą jeden z najładniejszych, które widziałem. Jego reakcję, jego mina, jego kombinacje w głowie. My wtedy wszyscy się zbieramy gdzieś tam w grupie i próbujemy znaleźć jak najszybciej jakieś rozwiązanie. No nie warte to jest tych godziny czy 2 godzin pracy, które musicie poświęcić na to, żeby zbiornik sobie przygotować. Zazwyczaj w okresie letnim największym wrogiem akwarium morskiego jest niestety temperatura. Te dni, kiedy jesteście w pracy, czy jesteście na wyjeździe i przygrzeje fest słońce, no niestety te zbiorniki się przegrzewają. Miałem ostatnio rozmowę z klientem, który już w tym roku na wykresie z pompy Aquatrendu pokazał, no zauważył sam, że skoczyła mu temperatura do prawie 29 stopni w akwarium. Ja na jednym serwisie, gdzie w pomieszczeniu jest klimatyzacja, niestety każdy, kto wejdzie do pomieszczenia, jest to sala konferencyjna, ma możliwość regulacji tej klimatyzacji. Też miałem 28 stopni już w akwarium. Skończyło się to dość taką srogą wymianą zdań z właścicielem, no bo niestety zaczęły się problemy w zbiorniku po 2 czy po 3 tygodniach. Sytuacja jest opanowana, ale żeby uniknąć Powtórki, no wprowadził zmiany, reprymendy pracownikom, zresztą nieważne. Do czego zmierzam? Biologia w naszych akwariach jest stabilna, ale bardzo podatna na wszelkiego rodzaju zmiany temperaturowe i przegrzanie zbiornika powoduje częściowe ugotowanie tej biologii. A co za tym idzie, no destabilizację całego akwarium, całego systemu filtracyjnego. Jeżeli macie niewielkie zbiorniki, czy to są kostki, czy jakieś tam akwaria, tam powiedzmy do 400 do 500 litrów, śmiało możecie wykorzystać chłodzenie wiatrakami. I teraz tu mamy taki wiatrak, to jest chyba jakiś produkt na zlecenie firmy Frey, czyli właściciela sklepu Salarias, Predator Max. Wiatrak dość pokaźnie wyglądający, wykonanie dość solidne. Montujemy go na szybie bez wzmocnień i tu też taka uwaga, bo za chwilę pokażę Wam drugi wentylator i też niestety w opakowaniu nie znalazłem żadnego takiego uchwytu, żeby zamontować na wzmocnieniu, bo nie zawsze mamy możliwość zamontowania w miejscu, gdzie nie ma tego wzmocnienia. Jeden i z drugi z tych wiatraków charakteryzują się tym, że mają one włączniki i regulację obrotów. Ten wiatrak podejrzewam, że ogarnie spokojnie akwarium takie do 250-300 litrów. Montujemy w ten sposób na szybie bocznej. Muszę to Wam w ten sposób pokazać. Jest ten podmuch skierowany na taflę. One potrafią tak do 2-3 stopni spokojnie ogarnąć. Czy to jest taki wiatrak, czy inne produkcje, jest tego naprawdę dość sporo na rynku. Myślę, że tu na opakowaniu, nie wiem gdzie ten karton położyłem, ale było napisane, że jest to wyprodukowane w Polsce, części zamienne, wszystko jest, nie trzeba czekać w razie jakiejkolwiek awarii na wymianę. Myślę, że warto wspierać polski przemysł. Tu mamy kolejnego polskiego producenta, firmę Aquatrend. Ten wiatrak już jest troszeczkę bardziej rozbudowany, ponieważ w komplecie z tym wiatrakiem jest dostarczony czujnik temperatury. Tu już są 4 te głowice. Co my tu mamy? Oznaczenia kolorystyczne temperatury w akwarium, czyli najprawdopodobniej, ja nie włączałem, jeszcze nie miałem okazji korzystać z tego wiatraka. Najprawdopodobniej tu jest wyświetlane, ewentualnie ustawiamy tu target, to jest cel i pokazuje nam obecną temperaturę kolorami, które tu są wyświetlone. Myślę, że zapoznanie się dobre z instrukcją obsługi bez problemu Wam pomoże. Tutaj też mamy power control, czyli regulację obrotów tych wiatraków.
To też jest polska firma. Tak, polska firma. Myślę, że z serwisem ewentualnym czy jakimiś awariami też nie będzie problemu, żeby to naprawić. Ja wiem, że teraz polska firma i serwis to tak w obecnej chwili słabo to brzmi, ale to są firmy stabilne, długie lata już na rynku, także tu z nimi nie będzie problemów. To są wiatraki, które te 2-3 stopnie na pewno pomogą Wam zbić i na pewno pomogą Wam zabezpieczyć to akwarium przed przegrzaniem. Ten wiatrak jest dostępny jeszcze w wersji z 6 tymi wentylatorami. Nie chcę go już tu wyciągać, bo nie mam za bardzo miejsca. W sumie tyle, jeżeli chodzi o chłodzenie. Dostępne są na rynku jeszcze chłodziarki. Ja chłodziarki nie posiadam, ponieważ w pomieszczeniu, w którym jest sklep, jest klimatyzacja i tu cały czas mam temperaturę w okolicach między 22 a 23 stopnie ustawioną. Realna w pomieszczeniu jest 23,5. No ja widzę po zużyciu prądu, że czasami włączają się też i grzałki, ale im wyższa temperatura u mnie w tym pomieszczeniu, tym większa wilgotność, dlatego ja też staram się tą temperaturę w miarę nisko trzymać i włączone jest cały czas osuszanie. Jeżeli macie klimatyzację w domu, no ustawiacie sobie tą klimę i macie temat załatwiony. Oczywiście, no nie oszukujmy się, okresy takich upałów idą w parze z okresami burzowymi. Jeżeli mamy te okresy burzowe, no ja miałem przyjemność w tym tygodniu od poniedziałku do czwartku praktycznie czekać na włączenie jednej z faz, która została uszkodzona i wyłączona. No nic przyjemnego. W momencie, kiedy będziecie na wakacjach i będzie jakaś awaria prądu, jeżeli wasz klimatyzator się nie włączy, no to niestety no to pomieszczenie zostanie samo sobie, więc ta temperatura będzie rosła. Jeżeli chodzi o te wiatraki, one mają jeden i drugi podłączenie bezpośrednie do prądu, więc po powrocie napięcia z automatu te wiatraki działać zaczynają. Wspomniałem o chłodziarkach. Chłodziarki to są urządzenia takie, jakby to powiedzieć, ja osobiście miałem kontakt dwa razy z chłodziarką, ponieważ no jest to urządzenie, które najlepiej jest zamontować na zewnątrz, poprowadzić hydraulikę, zasilanie i powrót z chłodziarki poprowadzić po prostu rurami na zewnątrz, ponieważ ono też jest dość głośne. Nie wiem, może są chłodziarki, które są cichutkie, ja akurat te chłodziarki, które widziałem, one działają na zasadzie lodówki i woda przepływająca przez nie jest albo zagrzewana do odpowiedniego poziomu, do odpowiedniej temperatury, albo jest chłodzona. Są to urządzenia drogie, są to urządzenia dostępne na zamówienie, przynajmniej w moim sklepie. Nie ma problemu, jeżeli będziecie chcieli takową zakupić. Bardzo chętnie zrobię Wam ofertę.
Ale ja osobiście tego na magazynie nie trzymam, ponieważ no prawda jest taka, że miałem dwa razy w życiu zapytanie o to, dwa razy miałem kontakt na serwisach i tyle w temacie. Jak już wcześniej wspomniałem, ten okres burzowy, który latem no, jest dość taki intensywny, no wiąże się z tymi zanikami prądu. Jeżeli ten prąd wróci Wam za, nie wiem, 20-30 minut, wielkiej katastrofy w akwarium nie będzie. Gorzej, jeżeli Wy wyjedziecie na wakacje, a podczas włączenia prądu, a niestety tak się zdarza czasami, wybije Wam korek. Zazwyczaj w całej rozdzielni wyskoczy jeden korek i to będzie właśnie korek, pod który macie podłączone akwarium. Złośliwość rzeczy martwych. No, mnie się to przydarzyło kilkukrotnie, na szczęście u mnie zawsze ktoś tu biega w okolicy, ponieważ jak większość z Was wie, mój sklep znajduje się w markecie, w którym pracuje moja małżonka, mam zaprzyjaźnionych pracowników, więc oni już też mniej więcej wiedzą, na co mają zwrócić uwagę w momencie, kiedy jest burza, wchodzą do sklepu, sprawdzają, czy wszystko działa. Jeżeli nie działa, jesteśmy w kontakcie telefonicznym i oni mi zawsze pomogą. Gorzej jest, jeżeli Wy jesteście na wyjeździe i cokolwiek zaczyna się dziać. Dlatego warto jest wyposażyć się w jakikolwiek UPS. I nie jest tak ważnym urządzenie samo w sobie, bo możecie sobie kupić UPS do komputera najzwyklejszy, jak ważne są akumulatory. Bierzcie największy, na jaki Was stać i jaki zmieści Wam się w miejscu, w którym będzie ten UPS. Bo im mniejszy akumulator weźmiecie, tym krócej będzie on działał. Nie wiem, czy są na rynku, nie orientuję się aż tak w nowinkach, nowościach technologicznych, czy są UPS-y z powiadomieniem o zaniku napięcia i o działaniu tego UPS-a. Jeżeli są takowe, fajnie by było, gdybyście kupili sobie sprzęt wyposażony w taką funkcję, ponieważ, no nie oszukujmy się, dobrze jest wiedzieć, co się dzieje w domu. Jeżeli chodzi jeszcze o UPS, to ja zawsze podłączam UPS pod pompę obiegową i maksymalnie pod cyrkulatory. Jeżeli jest to duży UPS z dużym akumulatorem, podłączam jeszcze do niego odpieniacz. Broń Boże, nie podłączamy oświetlenia, bo wtedy ten UPS wytrzyma nam 1/3 tego, co potrzebujemy, żeby nam wytrzymał. Co tu jeszcze Wam dodać? Przed wyjazdem na wakacje, czy na jakikolwiek dłuższy wyjazd, warto byłoby poświęcić trochę czasu na serwis akwarium, taki troszeczkę większy. Rozebrać pompę obiegową, przejrzeć ją, przeczyścić, przesmarować. To samo tyczy się odpieniacza, żebyście byli pewni, że ten sprzęt działa poprawnie. Wyczyścić sitka spływu, Poruszyć zaworem spływowym. Ja wiem, że to się wiąże zawsze z rozregulowaniem poziomu w kominie i tak dalej, ale uwierzcie mi, lepiej poświęcić godzinę, półtorej na sprawdzenie wszystkiego, połączeń wszelkiego rodzaju elastycznych, rur z wężami, z pompami. No naprawdę uważam, że to jest podstawa, którą należy zrobić przed wyjazdem, żeby mieć stuprocentową pewność, że wszystko działa. Kolejną rzeczą, którą ja zawsze proponuję przed wyjazdem swoim klientom, to jest ograniczenie ilości płynów w pompach dozujących do ilości minimalnej na czas przetrwania. Czyli jeżeli lejecie, powiedzmy, nie wiem, 25 ml balinga, a jedziecie na 5 dni, to dajemy mnożnik, zostawiamy mnożnik podłączony pod pompę ilości zużycia razy dni, kiedy będziecie na wyjeździe, bo niejednokrotnie po włączeniu napięcia ponownym urządzenie może ześwirować i wpompować Wam całą zawartość butli. Wpompowanie, nie wiem, 100 ml KH do akwarium zrobi robotę, ale łatwiej Wam będzie odratować to akwarium, aniżeli wpompuje Wam 2,7 litra, jeżeli podepniecie nowego balinga. Tak samo przejrzałbym wszystkie wężyki, przejrzałbym wszystkie złączki, naprawdę, żebyście mieli spokojny sen i spokojne wakacje. Najważniejszym, co możecie zrobić, to pozostawić klucze osobie zaufanej, która zajrzy do Was, nakarmi ryby, bo wiemy, możemy ustawić karmniki automatyczne, ale one niestety też dość często się zawieszają. Ten pokarm musi być odpowiedni do tych karmników. Ta ilość jest zawsze podawana taka sama. Najczęściej do karmników dajemy granulaty. Nie wszyscy używają granulatów na co dzień. Większość, przynajmniej moich klientów, używa płatków. Płatki w karmnikach niestety słabo się sprawdzają. Dacie granulki, ryby nieprzyzwyczajone do granulek, no niestety pobieranie jest słabe, przyjeżdżacie do domu, jest szambo. Więc osoba, która będzie zaglądać, sprawdzi Wam, czy macie wodę w dolewce, sprawdzi, czy nic się nie stało z tą dolewką. W zeszłym roku miałem taki przypadek, kolega wyjechał na wakacje do Chorwacji i dzwoni do mnie chyba po 2 dniach, że coś się dzieje, zalało mu dom. Nie pamiętam dokładnie, czy szafkę mu zalało, czy dom mu zalało. W każdym razie po prostu automatyczna dolewka ześwirowała i zaczęła, gdzieś tam wypadł przewód, wypadł wężyk, zaczęło pompować wodę na podłogę. Dobrze jest mieć osobę, która zareaguje. Myślę, że jesteście klientami, którzy no, mają jakiś kontakt z właścicielami sklepów, czy znacie jakichś tam akwarystów. Zawsze dobrze jest dać numer do osoby, która ma pojęcie o tym, jak działa zbiornik, jak powinien działać i co, jak powinno być zrobione, żeby w razie czego mogła natychmiast zareagować. Dlaczego wspominam Wam o tym sprzęcie, o tych zakupach, o tym UPS-ie i wiatrakach i reszcie rzeczy? Dlatego, że macie, pamiętajcie o jednej rzeczy. Macie zbiorniki wartości kilkudziesięciu tysięcy w większości przypadków. Naprawdę UPS z akumulatorem, wydatek 1000 zł, czy takie wiatraki, nie wiem ile one kosztują, bo się nie orientuję, ale podejrzewam, że ten w okolicach 200-300, ten też jakoś dużo, dużo droższy nie będzie. Prawdę powiedziawszy, muszę uzupełnić sklep internetowy o tę pozycję, więc znając życie, to zanim ten film się pokaże, to już uzupełnię ten sklep internetowy i te wiatraki będą dostępne też u mnie. A link do sklepu będzie pewnie w opisie, albo nie wiem, gdzieś tam odnośnik zrobimy. Macie akwaria warte kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, kupujecie drogie koralowce, dbacie o to, a oszczędność 1000 zł za UPS-a czy te wiatraki może doprowadzić do tego, że stracicie to wszystko. W zeszłym roku znam kilka osób, które zrezygnowały z akwarystyki morskiej po tym, jak wróciły do domu i zobaczyły, co zastały. Po prostu straciły ochotę na restart tego wszystkiego. Oszczędźcie sobie takich niespodzianek. Nie są to jakieś mega duże wydatki, tym bardziej, że zawsze można to wziąć w najgorszym wypadku na raty. Tak, wiem, zaraz zostanę zarzucony hejtem, brać na kredyt takie rzeczy. Tak, jeżeli masz określony budżet na wyjazd i nie stać cię na to, żeby kupić takie coś, czy jakąś lodówkę, chłodziarkę, przepraszam, do wody, a jest system ratalny, to łatwiej jest spłacić 10 czy 20 rat, tym bardziej, że teraz są raty w większości przypadków 0%, 10 czy 20 rat po 100 zł, aniżeli później wpompować 20 tysięcy w nowe koralowce i w nową skałę i w całą przebudowę. Także naprawdę dziś żyjemy w takich czasach, że mamy dostęp do takich technologii, damy sobie radę, przetrzymamy. W sumie to chyba tyle. I tak pewnie nie będę, znaczy niebawem będę nagrywał film o tym, co może Was czekać i co Was czeka zapewne po wakacjach, bo ja widzę, że w tym momencie, kiedy 3 lata już prowadzę ten sklep, to co roku w danych miesiącach powtarzają się pytania i to nie jest jedno pytanie, tylko 10 pytań na przykład w pierwszych 3 tygodniach września, czy już był taki okres przez tydzień czasu, gdzie nawet klienci się śmiali, bo pytałem się, ty dzwonisz do mnie w tej sprawie? Jako 9 czy 10 tego dnia, bo każdy miał to samo i ten sam problem. I były to problemy właśnie spowodowane temperaturą, więc pewnie będę nagrywał filmik niebawem o tym, jak walczyć z tą temperaturą. Znaczy jak walczyć to już wiemy, ale jeżeli pojawią Wam się rzeczy, które są następstwem przegrzania akwarium, jak sobie zaradzić, jak sobie pomóc, czego nie robić. No i w sumie chyba tyle. Dobra, wiatraki mamy omówione, chłodziarka tam z grubsza była powiedziana. Co ja tu mam jeszcze? Dinocyjano to na później, chłodzenie, pompy, ogólny serwis, osoba doglądająca tak, ja już sobie muszę pisać menu, co ja mam z wami tu przebrać na tym kanale i o czym mam wam powiedzieć, żeby wam przypomnieć, bo ja wiem, że wy jesteście wszyscy świetnymi akwarystami, ale w momencie, kiedy zaczynacie przybliżać się do wyjazdu, zaczynacie myśleć o wymianie oleju w samochodzie, o oponach, o zakupie, nie wiem, maski do nurkowania, bo lecicie do Egiptu i tak troszeczkę, brzydko powiem, większość kładzie lachę na te swoje zbiorniki, więc przypominam, dla waszego bezpieczeństwa, dla mojego spokoju, bo jak 30 razy dziennie dostanę to samo pytanie, to po prostu robi się to nudne. Dbajcie i strzeżcie. Jak dbacie, tak macie, więc zadbajcie. Udanych urlopów, udanych wyjazdów. Wracajcie bezpiecznie i do zobaczenia.